Ta skórka jest chrupiąca, ale jednocześnie nie jest takim kamieniem, że można sobie połamać zęby. Cześć, witam Was serdecznie już w ostatnim dniu słodkich przygotowań do świąt. Dzisiaj dla odmiany nie będzie słodko, a słono, ale przepis ten uratuje Wasze śniadanie w drugi dzień świąt. Mowa tutaj o nocnych bułeczkach, naprawdę banalnie prostych w przygotowaniu, z chrupiącą skórką i mięciutkim wnętrzem. Naprawdę jest to bajka. Chyba się ze mną zgodzicie, że nie ma nic piękniejszego niż świeże bułeczki do śniadanka, a wiadomo, że w pierwszy i drugi dzień świąt sklepy są zamknięte. No więc w drugi dzień świąt już nasze zapasy pieczywa nie są takie świeżutkie. Także polecam Wam zrobić te bułeczki, na pewno będziecie zachwyceni. Koniecznie zapiszcie ten przepis, bo myślę, że niejednokrotnie Wam się przyda i przejdźmy do działania.
370 g wody, 10 g świeżych drożdży i 10 g soli. Mieszam. 150 g mąki pełnoziarnistej, 350 g mąki chlebowej i mieszam. Przykrywam ściereczką i odstawiam na 15 minut. Po 15 minutach rozciągam i składam ciasto.
Żeby było łatwiej, możecie sobie zmoczyć rękę.
Teraz przykrywam
i odstawiam na całą noc do lodówki.
Wyłożyłam już schłodzone ciasto. Teraz dzielę je na 8 części. W miseczce przygotowałam sobie miks nasion. U mnie to jest siemię lniane, sezam i słonecznik. I teraz każdą bułeczkę będę maczać. Układam sobie na przygotowanym papierze.
Bułeczki wędrują na nagrzaną blaszkę i będę je piekła 12 minut z funkcją parową. Bądź jeśli nie macie, to po prostu wlewamy do naczynia wodę, no i wtedy też wytwarza nam się para. I później po tych 12 minutach zmniejszam temperaturę na 230 stopni.
Wyłączam funkcję parową bądź wyciągam naczynie z wodą
i piekę jeszcze do zarumienienia. Bułeczki już gotowe, troszkę przestudzone.
Ja cię.
Tylko spójrzcie, jak one wyglądają w środku. Piękne. I naprawdę tak niewielkim nakładem pracy macie cudowne śniadanko. Ja sobie jeszcze pozwolę na odrobinę luksusu, czyli masła. <laughs> I próbujemy. Ta skórka jest chrupiąca, ale jednocześnie nie jest takim kamieniem, że można sobie połamać zęby. Jeśli nie lubicie bułek ziarnistych, możecie po prostu popryskać je wodą i w ten sposób upiec i też będą wspaniałe. I to tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że Wasze świąteczne śniadanie jest uratowane. Życzę Wam wesołych świąt i widzimy się już po świętach. Do zobaczenia, pa!